Dobry wieczór Państwu. Tomasz Rogaczewski.
I Szymon Ołdakowski.
Ryby mają głos News. Witamy Was serdecznie w kolejnym wydaniu. Spotykamy się w tygodniu po chyba największej w ostatnim czasie imprezie wędkarskiej. Szymon, wiesz, że cię spytam, więc opowiadaj, <laughs> opowiadaj jak było, bo mm, ja w swojej części, tam gdzie opowiadam zawsze o YouTubie i o tym, co warto pooglądać, mam dużo tego, więc opowiedz o imprezie, na której byłeś w ostatni weekend.
<laughs> No, drodzy Państwo, za nami moim zdaniem święto wędkarstwa federowego, impreza, jaką jest Method Feeder Polska Masters. Eee, cóż mogę powiedzieć? Organizacyjnie Kamil, Wojciech i cała reszta ekipy Method Feeder Polska, Trotki, panowie czapki z głów. Organizacyjny Kosmos, eee, Jarek, pan Ryba, jego studio filmowe, nagraniowe. Moim zdaniem to jest wniesienie zawodów wędkarskich w Polsce na inny level. To już jest y, zmiana taka, jakiej mogłaby, można by oczekiwać już na wszystkich zawodach. Eee, co dalej? Sprzęt, nagrody, eee, zaplecze, gdzie spaliśmy, hotel, sami zawodnicy ze wszystkimi, którymi żeśmy się spotkali. No to jest jedno wielkie święto wędkarstwa federowego. Bo spotkać się możemy w końcu wszyscy tak naprawdę w jednym miejscu, porozmawiać, pośmiać się, wymienić się doświadczeniami, podpatrzeć od innych, co jest. Także no, impreza mega. Po mnie osobiście, ja, znaczy, zacznijmy od tego, ja nie jechałem tam walczyć o dziesięć tysięcy, tak? Moim głównym założeniem wyjazdu na tą imprezę było spotkanie się z tymi wszystkimi ludźmi, bo bardzo dawno nie widziałem się z nimi, z niektórymi się w ogóle nie widziałem w realu, więc chciałem się spotkać, porozmawiać. E, więc ja tam jechałem dobrze spędzić czas. Czy spędziłem dobrze czas? Spędziłem. Czy przejechała po mnie maszyna zwana Method Feeder Polska? Przejechała po mnie. Zamknąłem tabelę. Eee, Zdarza się.
Byłeś w pierwszej trójce.
Tak, no no. Eee, dlaczego? Eee, przede wszystkim dlatego też, że nie brałem udziału w trzeciej turze. Eee, już.
Mhm.
Dlaczego nie brałem udziału w trzeciej turze? Dlatego, że po pierwszych dwóch dniach już wiedziałem, że trzecia tura będzie dla mnie graniem o marchewkę, a byłem bardzo zmęczony. Muszę, trzeba to powiedzieć od razu, że są to bardzo wymagające zawody. Trzy dni zawodów, gdzie wstaje się wcześniej i siedzi się, jest się do godziny powiedzmy osiemnastej czy dziewiętnastej na łowisku. Jest to bardzo wyczerpujące. Także pogoda jeszcze też dała nieźle w kość. No i fakt tego, że byłem z dziećmi, z rodziną, więc stanęło na tym, że zabierzemy dzieci po prostu rano do Luksemburga. Nie przyjedziemy tak jak w założeniu było na piątą rano w poniedziałek, tylko dojechaliśmy na godzinę dziewiętnastą w normalnej porze do Luksemburga dzięki temu. Jeżeli coś jeszcze mogę powiedzieć, to polecam każdemu tą imprezę.
Szymon, ale to oznacza, że to jest rozgrzewka przed przyszłym rokiem?
Jest tak. Dla mnie osobiście tak. To była rozgrzewka i dostanie po tyłku przed przyszłym rokiem. E, dlatego, że nigdy wcześniej nie byłem na tym łowisku. Nigdy wcześniej nie byłem na Method Feeder Polska. To był pierwszy, więc musiałem się zderzyć z tą ścianą. I teraz? Teraz już wiem co, na co, jak i jak mam się przygotować na przyszłe zawody.
Mhm.
Więc moim, ja osobiście polecam każdemu.
Super, super.
I tu, przepraszam, chciałem, chciałem tylko coś wrzucić.
No szkoda, że się tak to... No.
Chciałem serdecznie podziękować Edwardowi, Compañeros de la Federos, Solbites Team,
<laughs> Z, z, panor- z panoramiksem.
z Panoramixem moim kochanym, bo tak naprawdę on pokazał mi i powiedział mi wszystko co i jak na tej imprezie i wspomagał mnie podczas jej, także gdyby nie on, to chyba po pierwszym dniu bym pojechał stamtąd. Także dzięki jeszcze raz bardzo.
No cóż, no. Myślę, że ten, że, że, że tak jak zapowiedziałeś, to jest rozgrzewka przed przyszłym rokiem i, i już trzymam kciuki za przyszły rok.
Dokładnie.
A ja ten sam weekend, jak pamiętasz, nawet z relacji widziałeś, spędziłem na moim ulubionym przystanku Bielawa z klątwą. <laughs> No i klątwa w tym roku, tym razem też się objawiła. Prawie nie dojechałem.
O.
Straciłem, straciłem samochód, co nie jest wesołe. Znaczy, samochód stoi u mechanika, na tyle poważna awaria, że jeszcze parę tygodni pewnie będzie stał.
Na szczęście nie wypadek, na szczęście awaria. No ale wracając do samego zlotu, bo o tym jest nasz podcast, czyli o wędkarstwie. Zlot bardzo udany. Ja uważam, że nie mogłem nawet mieć w najśmielszych oczekiwaniach, że uda się aż tak bardzo. Bardzo dziękuję Krzyśkowi i Magdzie za opiekę nad całym zlotem, nad wyżywieniem, nad przygotowaniem łowiska, no jakby kontakt z nami. No, tworzycie tam atmosferę, która jest po prostu niepowtarzalna. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. Do tego stopnia impreza udana, że cztery osoby pobiły własne P B, w tym ja. Praktycznie wszyscy połapali. Piotrek, trzymam kciuki, że następnym razem jak pojawimy się, to nas wszystkich złomoczesz. Była <laughs> jedna osoba, która faktycznie nie połapała, ale on teraz przejął klątwę po mnie i Piotrek <laughs> przejął, przejął tą klątwę Biel- przechodnia klątwa Bielawy.
To przechodnia. Przechodnia.
Ja też, co prawda, od, odczarowałem dopiero ostatniego wieczoru i ostatniej nocy Bielawy, dlatego że po grubym zanęceniu drugiego brzegu po prostu zaczęły tam wchodzić karpie i nawet na live'ie, który był u nas na grupie, było po prostu w trakcie live'u podniosłem telefon, zacząłem mówić, no i w tym momencie zabierało mi wędkę, więc dokończył już Grzesiu, trzymając telefon, a ja wyciągałem.
Mhm.
E, mieliśmy cztery rodzaje zawodów, cztery, cztery atrakcyjne takie zabawy. E, I co ciekawe, starzy wyjadacze, starzy wędkarze zostali pokonani przez młodzież. W dwóch zawodach wygrał, wygrał nastoletni chłopak, który po prostu całą noc walczył o leszcze, bo była noc leszczy.
<laughs>
Siedział od, od wczesnych godzin wieczornych do szóstej rano i łomocił nas tymi leszczami. Naprawdę to dwu, trzykrotnie więcej miał niż cała reszta. Potem wygrał w linie następnego dnia. No i Big Fisha wygrał też młodzie, młodzie, młodzieniaszek szesnastoletni. Zlali nas totalnie.
No, super. Super.
<laughs> Zlali nas totalnie.
Jest nadzieja. Jest nadzieja dla wędkarstwa w Polsce.
Jest nadzieja w młodzieży i naprawdę szapoba chłopaki za to, jak byliście przygotowani, za to, jak byliście zaangażowani w to wędkowanie. Cieszę się, że, że rosną nam tacy młodzi następcy i że widać po nich tą radość z tego, że wędkują. Mieliśmy też taką fajną zabawę, rzucaliśmy do celu wędką, która miała prawie cztery metry i była bambusowa, z, jeżeli ktoś pamięta, z kołowrotkiem Relax i oryginalną żyłką z Silon Gorzów trzy i pół, takim sznurem.
Uuu.
O, narzucaliśmy się wszyscy, <laughs> ręce bolały. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny zlot. No, będę go wspominał bardzo i dziękuję wszystkim uczestnikom i szczególne też podziękowanie dla Grześka, który pomagał mi dopiąć temat w momencie, kiedy ja docierałem i w ogóle przez cały zlot i, docie- i jakby to, że nie, nie przyjechałem na czas i to, że Grzesiek opiekował się wtedy, kiedy moja głowa była zupełnie gdzie indziej i zajmowała się naprawą tego auta.
No ale nic. Mam nadzieję, że następny zlot e, uda nam się jeszcze frekwencję podnieść e, i cóż, ja jestem bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony po ostatnim zlocie. Dziękuję wszystkim za to, że byliście razem z nami. No dobrze, to co, wracamy do naszych stałych punktów.
Wieści.
Wieści z nadwody. Co dobrego u ciebie?
Fansomania, czwarta eliminacja odbyła się dwudziestego siódmego czerwca.
Mhm.
Jak zwykle oczywiście na znanym nam wszystkim w koło łowisku. <laughs>
W centralnej Polsce.
Tak, chłopaki połapali. Bardzo fajne wyniki. Także jak zawsze. No i nasz ulubieniec, Górek. Oczywiście ostatnio odbyły się Grand Prix Polski na zbiorniku Szymanowice. I Górek wraz ze swoją drużyną zwyciężyli, drodzy Państwo. Także bardzo fajnie, gratulacje.
Po nauczce z, poprzedni, z poprzednich zawodów teraz jest odbite.
Gratulacje. Tak, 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 tak. E, cóż przed nami? Przed nami również kolejny meeting Trotki w lipcu.
Mhm.
E, nawet dwa odbędą się w trot-, te drugie, drugie zawody będą czternastego, zdaje się, lipca, będą to nocne zawody, także to też pamiętajcie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, wystarczy wejść na stronę.
Tak, tak, tak. Na Stary Hanhurko.
Tak, wystarczy wejść na stronę. I to tak naprawdę tyle, no odbywało się dużo tego. Nie, nie zebrałem wszystkiego tego do kupy, bo tego było naprawdę mnóstwo. Wybrałem te najważniejsze, tylko moim zdaniem, bo teraz tak naprawdę dzieją się tylko zawody.
Mhm.
<laughs> Są tak naprawdę teraz tylko zawody, małe, duże, średnie, mniejsze.
To prawda.
No i tak wiadomo, że cały ty-, cały weekend ten i początek, cały świat wędkarski żył raczej Method Feeder Polska Masters, więc wszyscy spoglądali na to, co tam się dzieje.
No,
Jeszcze raz moje gratulacje dla zwycięzcy, dla Dawida, także brawo.
dobrze się was oglądało. Dobrze, to w takim razie skoro mówimy o oglądaniu, to ja nie mam dużo filmów, też mam osiem i jeden duży kawałek. No mój YouTube generalnie tam, gdzie się naciska subskrypcję, przeplatany jest dwoma kanałami i tego jest po prostu multum, bo chyba dziesięć czy jedenaście filmów. Method Feeder Polska Masters dwa tysiące dwadzieścia jeden na kanale Pan Ryba i na kanale Trotki relacje z, z tych zawodów. Trzeba trochę poświęcić czasu, żeby to obejrzeć, ale polecam, bo faktycznie, tak jak powiedziałeś, poziom i jakość, na jaką wzniosły, wzniosła się ta relacja, no to ja myślę, że i, i zawody już międzynarodowe i zagraniczne mogą, no, mogą nawet trochę zazdrościć tego, w jaki sposób zostało to zrealizowane.
Tak, tak, tak.
To jest, to jest to, to kilka poziomów.
Mo-, moim zdaniem od tego momentu, od zakończenia Method Feeder Polska Masters dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wszyscy organizatorzy dużych zawodów wędkarskich będą musieli wziąć pod uwagę to, jak to było zrobione na tych zawodach. Jeżeli będą chcieli w jakiś sposób zmienić jakby swój level zawodów, bo bez tego nie da się przeskoczyć tego, co zrobili chłopaki podczas tych zawodów.
Nie, nie, no to jest, to jest po prostu naprawdę...
To jest, wierzcie mi, ja byłem tam na żywo, widziałem to. To jest strasznie dużo ciężkiej pracy, która wymagała od, od Jarka i całego jego zespołu. To była spora grupa ludzi, sprzętu, przygotowania. Oni o czwartej rano wyjeżdżali, jak my jeszcze żeśmy spali. Oni ostatni zjeżdżali, jak my już byliśmy w hotelu. Oni non-stop montowali, non-stop byli, ale to, co zrobili,
No, Jarek, wielkie szapoba za to, co zrobiłeś.
no jest mistrzostwo świata.
Naprawdę z punktu widzenia, ja to mówię z punktu widzenia widza, bo ja nie byłem z wami, ale no regularnie patrzyłem na te relacje. Miałem się nawet dziś jeszcze włączać, tak jak na pierwszej relacji się pojawiłem, no ale no, na zlocie trochę też, i tak jak mówię, moja głowa była gdzie indziej, więc nie byłem w stanie się zaangażować, ale z poziomu widza, kiedy już miałem czas, bo ja zawsze nie oglądałem tego na żywo, tylko offline, gdzieś już w nocy, kiedy nie było co robić na zlocie i kładłem się spać, no trzeba poświęcić parę godzin ładnych oglądania, ale jest co oglądać. Naprawdę jest co oglądać.
Jest.
Nie jest to tylko stok, tak jakby można się spodziewać, stok wrzutek reklamowych, bo, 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 bo ale to jest po prostu treść, treść, którą warto obejrzeć.
Nie, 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 nie.
Także serdecznie zapraszamy i polecamy kanał Trotki i kanał Pana Ryba.
Dokładnie.
Tam znajdziecie wszystkie relacje, które zostały nagrane. Mało tego, Jarek też obiecał, że były dodatkowe wywiady, były materiały jeszcze, które zostaną upublicznione, więc na pewno jak się tylko pojawią, będziemy Was informować w R M G News.
Tak.
No dobrze.
Tak, tam był, jeszcze dodajmy, że Ania też nakręciła z Fishing Queen trochę materiału. Był Siwy Feder, który też nakręcił trochę materiału, bo był gościem tam u mnie.
Dokładnie. Tak, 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 tak.
Także to wszystko się pojawi jeszcze, na pewno.
Dobrze, no więc ym, wracając na chwilę właśnie jeszcze do Method Masters, y, no to od razu powiem o Siwy, Siwy Feder. Siwy Feder y, od razu udostępnił też film, wywiad i polecam z Arturem Matczakiem y, o jego wędkowaniu, o jego początkach.
Mhm.
Y, bardzo fajny wywiad.
Tak.
Y, jeżeli ktoś się interesuje życiorysami wędkarzy, którzy mają trochę wpływu na to, co się działo na naszym wędkarskim światku, warto obejrzeć ten wywiad, bardzo fajnie nagrany, troszkę tremy, ale mega, mega, mega fajny, dużo treści takiej merytorycznej, no i opowieści o Arturze. Co mamy dalej z moich kanałów? Jak już wam <laughs> mówiłem, mam nowe, no, nowy, nowy ulubiony kanał Jademy na ryby, Idziemy na ryby
Ja.
i mają nowy odcinek o tym, jak zrobić. Szymon, to jest, ja za-, zaczynam tego gościa naprawdę podziwiać. On już zrobił kopię prestonowych nowych podajników.
Hmm. <laughs>
I pokazuje, jak na tę kopię podajników łapie właśnie karpie. Naprawdę fajny materiał. Trochę z przymrużeniem oka to mówię, ale na, <laughs> naprawdę zacząłem lubić ten kanał i, i oglądam go regularnie. Co mamy dalej? Kanał, który też się często powtarza i co tydzień wypuszczają, dlatego o nich opowiadam, czyli Fishing Tutorials. Wszystko z Zigrigu. Tak. Świetny materiał. Jeżeli ktoś chce połapać na Zigriga, jest wytłumaczone wszystko od wiązania haczyka, poprzez ustawienie sobie spławika, który wam ustawi na odpowiedniej głębokości tego Zigriga, poprzez wszystkie metody, jak, jak w ogóle to skutecznie zrobić. Także jak to w tutorialach. Ten film sobie zostawię na koniec, bo tam jest parę tematów do omówienia. Fox. Fox Carp Fishing T V Polska wypuszcza karpie z Zielska. <laughs> Relacja po prostu i, i mały tutorial, jak przygotować sobie zestawy na połowie, na połowie na zarośniętych zbiornikach.
Tak, bardzo fajnie.
E, idąc dalej, mm, mamy dalej nowe wędki karpiowe E O S Pro od Foxa. Na kanale po prostu jest opowiadanie o tych wędkach, pokazują je z bliska, są najazdy, jak one tam wyglądają, ale również pokazują, jak na nie wędkują. Film trzyminutowy, ale no, jeżeli ktoś się interesuje nowościami, to warto na niego zajrzeć.
Dokładnie.
I dalej, znowu Fox. Karpiowanie na dzierżnie dużym. A nie, przepraszam, tu mi się stary, stary, stary film po prostu otworzył w, w subskrypcjach. To pomijam. No i teraz z dwudziestego czerwca łowienie na tyczka ujście Wisły i tu nam Matrix opowiada o, o tym, jak połapać właśnie natyczkę na takim nietypowym rozlewisku. No i cóż, no, ulubione tematy P Z W. Eee, Widziałeś dzisiejszy materiał, nie? Który akurat Grzesiu nam wrzucił na, na, na naszym tam messengerze. Eee, jak w jednym z, z, z...
Tak, widziałem. Widziałeś mój komentarz?
Tak, widziałem. Jak w jednym z okręgów P Z W parę lat temu zarybiało się ryby, mając za, krótko, za krótki rękaw i wyrzucając je na suchy ląd jeszcze i, i dużymi e, szczotkami przesuwając te ryby po kamieniach i piachu. Jezu, po co my edukujemy, Szymon? Przecież my ciągle mówimy, że trzeba o te ryby dbać, a tu goście, którzy zarządzają wodą, robią takie rzeczy. Ja naprawdę... E...
Wiesz, to jest dużo takich. Ja po tej wizycie na Method Feeder Polska rozmawiałem dużo z ludźmi, bo sami byli zainteresowani, jak to wyglądało u mnie wędkowanie w Luksemburgu. I kiedy im opowiadałem o tym, że są wizyty z Ministerstw Infrastruktury albo skądś tam, że będą projektować ścieżki rowerowe i przy okazji zrobią zejścia dla wędkarzy, żeby im nie przeszkadzać, no to ludzie się za głowę łapali. Więc to jest taka przepaść moim zdaniem.
Mhm.
No, to jest taka przepaść.
No więc, no więc Ja polecam film.
Yy...
Taka tradycja już widać, bo Lucek to już zaczął i, za, i yy, opowiada zawsze z samochodu, a teraz yy, kanał Wędkarska Przygoda.
Tak.
I, i tu jest po prostu opowiadanie o tym, jak, jak, jak wyglądają sieci i odłowy rybackie w Polskim Związku Wędkarskim i jak to od wielu lat wygląda na Zalewie Zegrzyńskim.
<laughs>
Eee,
Wystarczy popatrzeć na ogłoszenia tam z okolicy, ile ludzi pozbywa się łodzi, które, które mieli na Zalewie Zegrzyńskim. Bo już nie warto ich tam mieć.
nie wiem, po, po prostu Polski Związek Wędkarski, zajmujący się rybactwem, no to no definicje się komuś powaliły, no to po prostu nie tędy droga.
Ilu?
No. To jest, to jest a propos tego słoika, co żeśmy o zeszłym tygodniu mówili, czyli leszczyk, leszcze w słoiku z Polskiego Związku Wędkarskiego.
Ja myślę, że to... A, leszcze w słoiku. Tak, tak.
No, jak my mamy w ogóle rozmawiać o no kill, no to no.
To jest hit. Nie ma, nie ma w słowniku wyrazów w P Z W takiego, takiego tego.
Więc polecam, polecam, polecam ten film z kanału Wędkarska Przygoda. Pooglądajcie, posłuchajcie, sami sobie wyrobcie opinię, bo to myślę, że nie ma, nie ma sensu, żebyśmy my tutaj strzępili język.
Tak, ładnie. Tak, to trzeba samemu. My nie możemy narzucać. My też nie możemy narzucać naszym odbiorcom tego, jak, o czym, jak mają myśleć o danym materiale.
Nie, zdecydowanie, zdecydowanie.
To już zostawiamy, to już do, odbiór, odbiór zostawiamy wam. Wy nas znacie, nie, doskonale znacie, co, jak my reagujemy na takie rzeczy, więc reszta to już jest do was.
Zdecydowanie. No dobrze, co masz w takim razie ze sprzętowej części, drogi kolego?
Oj, trochę się pojawiło. Mam jedną ciekawostkę, którą zostawię wam na koniec. Hicior mój, lepszy nawet niż majtki w Morofoxa.
Bo ja też, tak, bo być może jak czegoś nie opowiesz ty, <laughs> to ja się też wrzucę do tematu.
Także ma, mam hicior. Zacznę od Dynamite. Wypuścili bardzo fajne oleje do, do zalewania peletów bądź, bądź też tych.
Tak.
Jest, ten, jest tam orzech, wędzony łosoś, cytrusy i tak dalej. Bardzo fajne, zapowiadające się oleje. M C Karp, pan Marek, wypuścił bardzo fajne bazy aromatyczne. Podobno najmocniejsze, jakie są na rynku. Ze wszystkich, w zapachach, nie wiem jak to, w zapachach chyba, tak?
Mhm. Mhm.
Najbardziej znanych, między innymi jest siedemdziesiąt, znaczy pana Stanisława, pomarańcz czekolada, no i tam wiele innych, także to też może być ciekawa propozycja, żeby sprawdzić. Eee, Trotka puściła info, że pojawił się Ringers i co najciekawsze, pojawiły się kulki piętnaście milimetrów w wersji X L, czekolada pomarańcza.
Czyli taka popular, po, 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 popularny.
Bardzo fajne info. Tu tak, najpopularniejszy pomarańczowy kolor Ringersa i, z-, i zapach, smak, czekolada pomarańcza w rozmiarze X L, piętnaście milimetrów kulka.
Mhm. Mhm.
Także bardzo fajne. Tutaj z ciekawostek spławikowych Garbolino i ich nowe spławiki S P C sześćdziesiąt jeden. O, dlaczego o nich wspominam? Bardzo fajne spławiki. Eee, używane nie tylko pod tyczkę, ale też normalnie do wędek normalnych. Bardzo malutkie, zero przecinek sześć dziesiątych grama, ale posiadają wymienną antenkę, którą można zastąpić świetlikiem nocnym.
Mhm.
To są bardzo malutkie, bardzo fajne, malutkie spławiki, które nie widziałem tak wielu fajnych małych spławiczków, które mają tą antenkę, żeby ją wyjąć i wsadzić świetlik.
Czyli taki fajny gadżet.
Bo zazwyczaj jest to problematyczne z tym na górze, z tym mocowaniem tego, ale to jest bardzo fajna propozycja, na którą warto zwrócić uwagę.
Mhm.
M A P, moi drodzy, tutaj zwracam się do wszystkich właścicieli tyczek, już tych długich, wyczynowych tyczek. Bardzo fajna nowa propozycja Pull Protection Case, czyli hard case tak zwany na tyczki, na topy i tak dalej. Można tam wszystko spakować. Bardzo fajnie wyglądająca, zapowiadająca się ten. Trzeba będzie to sprawdzić, podotykać, jak ja to mówię, we wszystkich miejscach i zobaczyć, jak to się, jak to się ma do jakości. Ale jak, jeżeli to M A P, jeżeli to M A P, to myślę, że to jest przemyślane wszystko.
Jak to się używa?
Eee, Pan Rybak, kolejny sklep mrówki w Busko-Zdroju, gdzie dostępny jest towar pana Ryby.
Mhm.
Także to kolejne można zahaczyć na liście. Jakby ktoś tam akurat w okolicach był i szukał jakiejś spożywki, to akurat jak znalazł. Rive, moi drodzy. Rive, co nieczęsto im się zdarza, wypuściło uchwyty przednie i tylne do Federa.
No proszę.
Taką nowość zrobili i to wypuszczone jest kilka różnych modeli. Ale co mnie zaskoczyło najbardziej, moi drodzy, to no nie dość, że jest to cała budowa aluminiowa, to są one pokryte, uwaga, werble, brrr, welurem.
Żeby nie porysować wędek.
Są welurowe obszycia na tych frontowych czy też tylnych uchwytach do Federa.
Grubo.
Grubo. No grubo. No grubo. Jeżeli jest to welur, welur, to powiem, że jest to grubo.
To taki Maybach wśród Maybach wśród tych, no, no.
To jest to grubo.
<laughs> Dzieje się, dzieje się.
To jest to grubo. No, na, naprawdę. E, nowa żyłka Foxa, Exocet, e, Fluoro Orange. Bardzo ciekawa propozycja na szpulach tysiącmetrowych, również można ją dostać. E, nowa propozycja dla karpiarzy. E, najciekawsza moim zdaniem zero dwadzieścia osiem średnica. Bardzo ciekawy produkt. No ale tutaj to już mój ukłon w stronę karpiarzy, że mogą sobie ją przetestować i zobaczyć.
Coś tu jeszcze mam. A, Solbites i nowe ich fusiony. Miałem przyjemność, miałem przyjemność wąchać, macać, dotykać, rozpuszczać w wodzie, gnieść i podawać rybom.
Mhm.
Eee, bardzo fajny produkt. Bardzo fajny, ciekawy produkt, więc tak jak rozmawialiśmy o nim, że się pojawią na, na...
Miałeś okazję już dotykać, no.
Tak, to już miałem okazję podotykać się, jeszcze nie w pudełkach takich tych, tylko taką wersję próbną miałem okazję podotykać, więc bardzo fajna, bardzo fajna.
Mhm, mhm.
I tutaj zostawiam, moi drodzy, rodzynek na koniec. Będzie link na dole pod naszymi wiadomościami. Nie wiem, czy ty znasz taką firmę.
Mhm.
Jest to firma nie nasza polska, zagraniczna. Nazywa się Spot on Fish. Moi drodzy.
Mhm.
Spot on Fish wypuścił coś takiego, jak nazwałbym to elektroniczno-mechaniczną nawijarką do żyłki. Ale nie nawijarką na kołowrotek, tylko jest to nawijarka, którą jeżeli założysz tam żyłkę, postawisz wędkę i ustalisz sobie odległość, na jaką chcesz rzucać, ona przewinie żyłkę i zatrzyma się dokładnie w tym, na tej odległości, na której ty chcesz, żebyś mógł sobie zaklipować.
Nie.
Także koniec z używaniem palików i odmierzaniem palików i także widzą twoi przeciwnicy, ile ty tam odmierzyłeś sobie i na jakim dystansie będziesz łowił. Tylko zaczepiasz żyłkę, wbijasz na klawiaturze osiemdziesiąt pięć metrów, wciskasz guzik, ona robi bzzzt, zapinasz klipa i zwijasz sobie z powrotem i nikt nie wie nawet, ile żeś tam odmierzył, nawinął, ile masz tam zaklipowaną, jaką odległość.
No dobra. Czad. Czad.
Czad. Oprócz tego jeszcze jest do założenia na przelotkę takie fajne ustrojstwo, które czyści ci żyłkę z jakiegoś tam właśnie zielonej wody, jakiegoś glona albo czegoś tam, co tam masz.
Mhm. Mhm.
Jest taka gąbeczka z takim dociskiem, która przechodzi przez to.
Bomba. Znasz mniej więcej, jaka będzie sugerowana cena?
Moi drodzy, cena, moi drodzy, jest yy, taka wielka, że patrzę, czy mi się sufit na głowę nie steguje za chwilę. Jest to cena około trzysta funtów.
Eee, to myślałem, że ten...
Ale pamiętajmy, ale pamiętajmy o tym, że wszystkie takie nowe produkty, które wychodziły jako pierwsze na początku, zawsze, zawsze, zawsze tyle kosztowały.
Nie. Na AliExpressie będą za chwilę za stówkę, tak.
Więc za chwilę możemy liczyć na to, że za kilka miesięcy pojawią się już jakby w cenie trochę normalniejsze.
Mhm. Cywilne wersje, tak, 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 tak.
Ale słuchajcie, na to naprawdę warto zwrócić uwagę. Moim zdaniem jest to bardzo fajne i przydatne urządzenie. Nawet nie tyle co dla federowców, ale na przykład dla karpiarzy, słuchajcie.
Bo jeżeli wywózkę zrobisz sobie łódką, zmapujesz, tak?
Mhm.
Albo cokolwiek, wiesz, że masz tam dziewięćdziesiąty metr, to nie musisz tego jakby, wiesz, odciągać i tak dalej, tylko sobie już możesz to klipować i wiesz dokładnie wtedy ile, gdzie, jakie miejsce. To jest do kombinowania na wiele sposobów, moim zdaniem, maszynka.
Fajna, fajna, fajna rzecz. Sam z ochotą pooglądam.
Bardzo fajna maszynka, bardzo fajna maszynka. I to tym wesołym akcentem za trzysta funtów ponad kończę moje wieści, z, jeżeli chodzi o sprzętowe rzeczy.
Dobrze, kochani. I tak dłuższy, długi odcinek nam dzisiaj wyszedł przez opowiadanie o M F P i o, ryb-, o zlocie. Więc cóż, zapraszamy już za tydzień i do usłyszenia, do zobaczenia.
Tak.
Tomasz Ogaczewski,
Szymon Dotakowski, dzięki.
Ryby Mają Głos News. Dziękuję bardzo.